Cześć wszystkim, witam Was na moim kanale w kolejnym odcinku z Hobby Horsami i dzisiaj przedstawię Wam nowego mieszkańca stajni. A oto on. Nowym mieszkańcem stajni jest ogier rasy fryzyjskiej. Ma na imię Valiant i jest duży. Tak, tu jest Iron, tu jest Valiant, a tak wyglądają w całości w stajni. Ma również Valiant swój haczyk i na tym haczyku ma swój kantar, jak mogliście już zobaczyć na zapowiedziach. Tego nie było widać, ale to Wam już pokażę. To jest jego uwiąz. Teraz Wam pokażę, jak w tym ślicznie wygląda. Pokażę Wam, jak zakładam mu, jak wygląda ślicznie w kantarku. To jest jego kantar. Zapina się trochę inaczej, bo od góry. Okej. Proszę, jak pięknie wygląda. Świeci mu się pięknie to. Tu są takie srebrne brylanciki z boku. Ma tu taki jeszcze uwiązik ode mnie. I tak to wygląda. Dobra, pokażę Wam teraz, jak ładnie wygląda, jak się porusza. Więc bierzemy Valianta. Oj, czekajcie, bo się zablokował w boksie. Oj, kochany, uwaga. Tak wygląda. Jest naprawdę mega ładny. Moi drodzy, ciekawostki. Słuchajcie, on nie był kupiony, tylko ja go dostałam na urodziny. Trochę spóźniony prezent, ale jednak, więc no spóźniony prezent, ale jak jest, to bardzo, bardzo się z niego cieszyłam ogólnie. I dalej się z niego cieszę. Valiant, bo sprawdzałam na tłumaczu różne właśnie takie dobre cechy i mężny wyszło mi, że Valiant, więc stwierdziłam, że to będzie mój piękny, mężny Valiant. Moja mama mi go uszyła na urodziny. Miał być od początku fryziokary, więc jest fryziokary. Wsiadłam sobie na niego. Wiem, że na uwiązie i wiem, że wielu by mnie za to zjadło, ale nie mam przy sobie teraz wodzy, bo wody mi się tam poplątały z ogłowiem, więc niestety muszę Wam to pokazać na kantarze. Wygląda od góry tak. Ja tu sobie siedzę. Z boku, z boku. Grzywa bardzo fajnie się prezentuje. To jest stęp. To jest kłus. Ta grzywa bardzo fajnie tu podskakuje. I galop.
Ja już z niego zsiadłam. Jeszcze Wam go pokażę od każdego boku, jak wygląda mniej więcej cały. Tak. Ma fajną, długą grzywę, którą Wam zaraz pokażę. Chody już Wam zaprezentowałam, więc drugi raz Wam pokazywać <laughs> nie będę, jak chodzi. Grzywa ma mniej więcej, wiecie, jak się tutaj hobby horse kończy, to mniej więcej jak leży, to mu tak grzywa to zwisa. O, proszę. Jest to pierwszy taki jego typu odcinek, ponieważ nie pokazywałam Wam w ten sposób koni nigdy, tylko zawsze w shorts bądź tak po prostu na odcinku Wam przedstawiałam. A że Valiant jest pierwszym koniem, który doszedł w trakcie kanału, no to właśnie ma takie przywitanie na filmie. Jeszcze co Wam mogę powiedzieć, to to, że za każdym razem jak będzie dochodził jakiś hobby horse, będę ja robić takie odcinki dla Was, żebyście mogli sobie je poznać, te koniki, żebyście mogli zobaczyć do nich sprzęt i wszystko, co dla nich robię, co jest do nich właśnie. No, więc macie taką namiastkę no to tak, to jest pierwszy odcinek właśnie z takich rzeczy, że witamy jakiegoś hobby horsa. Valiant ma boks zaraz obok Irona. Z początku miał mieć tutaj, gdzie mają te dwa konie, a one miały iść tu do góry. No, ale stwierdziłam, że jednak lepiej, żeby miał tutaj obok Ironka, więc ja go wsadzam do boksu. Okej, usadowimy go. Dobra. I sobie siedzi obok Irona. Z początku miała być to klaczka, miała być tajga, ale stwierdziłam, że będzie to Valiant i Ogierek. To jest jego haczyk. Tutaj haczyk ma Iron, jeden i drugi. To są haczyki Fanny. Raz, dwa. To jest Shanti, to jest Iskry, to jest Candiego oraz Coco, a to jest Silvera. A zaraz Wam pokażę, które to są te koniki. Odcinek, w którym będę Wam pokazywała poszczególne konie, to znaczy, że na przykład Irona w jednym swoim ogłowiu, w drugim, w trzecim, to będą osobne odcinki właśnie o tych koniach, ale teraz Wam pokażę i powiem Wam, jakie są po kolei konie, a potem na pewno pojawią się shortsy właśnie z tymi konikami oraz imionami. To jest Candy, achał tekiński, taki bardziej kuc, ale no stwierdziłam, że będzie achał. To jest Coco, To jest Silver i on jest Marwari, można po uszach zauważyć. To jest Shanti, to jest Quarter Horse. To jest Karotka. Tu mamy Fryzie oraz Pucharka. To jest Iskra rasy Mustang. Fanny, Marwari. Tutaj mamy Irona. Rasy nie do końca pamiętam, ale zaraz sobie sprawdzę i już Wam powiem. No i Valiant, fryzyjski koń. Iron to jest rasa holsztyńska. Jeszcze jedna rzecz, którą chciałam Wam pokazać. Spójrzcie, co zrobiłam. Będę zapisywała różne ważne daty na tym kanale. Możliwe, że już Wam coś wspomniałam, ale jeżeli nie, no to już wiecie, że coś takiego jest. Dziękuję za przywitanie razem ze mną Valianta w tej stajni oraz za obejrzenie filmu. Do zobaczenia, do następnego. Pa!